Cześć i czołem, witajcie w nowym filmiku z mojego kanału. Dajcie subika i lajka. Oto i wersja Świnki Peppy. Dawno jej to grałem, ale jak ktoś chce, to nie wiem, dawno nie grałem, więc zobaczymy. O. Jesteśmy przed domem. Pep. Jakby chcecie, to wszystko pokażemy, co tu jest. Jest ogólnie ciech Budowskiego. Czy o co chodzi? Ty nie zabrała, nie? Oglądajcie sobie Kuba Budowski i czekaj, gdzie jest? Nie ma tego. To nie jest. Nie, to nie jest. Wiem, że są różne formy. Raz kiedyś to dawniej grałem. Dawaj. Um, jakby co ktoś chce. Tego nie było. Ale ładne. Dzisiaj będzie to, nie wiem, trwało osiem minut i kupujemy coś bardzo dobrego. E, Ice Gun. Ice Gun. No i kupimy go. E, kilka pułapek, coś tam. I co jeszcze? Bo mnie tyle stać. Laser. No. No i macie. I tyle to nam wystarczy. I teraz idziemy, nie wiem. Wiem, że można biegać. Jest też Teddy, ale widziałem raz coś, co was zadziwi. Idziemy do... Pamiętam, to jest coś takiego, tutaj był Dino. Dino. Czy um, już nie będę mówił. Jest pociąg, fajny. Zobaczmy. Dino. Pamiętam, był raz potwór, taka wielka kreatura. O, fajne kolorki. A, bo jest światło, nie. Oto i ten Dino. Przepraszam, że są takie światła, co nie? Tylko taki komputer, taki komputer. Jezus. Teraz idziemy po Pepe. Bo już jak to mnie goni. Goni mnie. Dajesz Frozen. Ty, nie ma Dino. Czemu się zwolnił? Aha, to ta. O, to to. Y, pok- y, o, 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 się, się, może sobie złapać. Oto i to, co jest najstraszniejsze w tej grze. E, inaczej można to nazwać monstrum wśród monstrów. Inaczej po mojemu spider. To jest bydle, to jest bydle, to nie jest małek. Hmm. Weber trapy, wszystko trzeba kupić. Gazela, aligator. Dobra, idziemy. Tylko teraz to będziemy się chyba teraz chronić, bo idziemy do domu. Dino będzie gonić.
Wejdzie to dostanie spluwy mrożącej krew w żyłach. I się wpiździ się. Pamiętajcie. Jezus! O co to widzicie, to jest kuzyn Spider. E, chłop co ukradł, to jest głupi on. Kurde! Gdzie zamroził? Idę go zamrozić, ale elefant... Elefant jeszcze stał. Utknąłem! Kurde! Cześć, piesku. Ale gruby. Nie ma dino. Nie ma jeszcze... Jest! A to ja dostałem! Chłop mu ukradł i teraz zrobił taki błąd, ten, który mu zapieprzył, bo przyj- on zaraz wyjdzie. O, to to świnka się rozbierze. Nie wiem, po co mi to, ale będziemy zapiekrze. To zapieks. Dawniej to było fajne. O, mowa. Jak coś to, to wydam dla was pieniążki. Ciapąg. Nie pamiętam. O tu, tu, tu był. Eee, <coughs> tani. Tani. Aha. Bój. Gdzie ten pociąg? A, train ticket. To jedziemy. E, to, to, o, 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 aha, aha. Przepraszamy, ale... Nie! Aha! Używamy teleporta. Jezus! Ja, ja, jak co, to idę, zabijemy, szukamy. To jest brat. Kradnę. Idę po Grand P, albo jak ktoś nie wie, to idziemy po pony. Później zobaczymy se kuzyna, ale jesteśmy w dupie. Teddy, dawaj. Zły. Spierdalaj. Sio. Ja się staram, kurde, nie śmiać się. Nie patrzę, ale... Jedzie ciapunk, jedzie ciapunk. Czekaj.
Wyciągnijmy tą szóstkę. No i ba. Kurde! Aha, dobra, zostaliśmy w dupie, dzięki bardzo. Jak zginę, to... Po co? Pff. Jest szósty. Wziąłem długi filmik, ale nic się nie dzieje. Ty mi go. Dobra, tam są postacie. To jest wszystkie... Aha! Aha! Mama mnie zapieprzyła i wszyscy po mnie... Ała! Dobra, zemsta. Idź, gdzie są... <coughs> Gdzie są? <coughs> Teddy. Co jest? Kur... Co on jest? Testujemy laser. Aha! Dobra, to papa. Pa.